Małgorzata Musierowicz, Ciotka Zgryzotka. Józek wybrał sobie świetny zawód, pomyślała Nora. Piękny, ciekawy i pełen wyzwań. Twórczy, a konkretny. A może i ona mogłaby zostać architektem? To jest coś dla niej. Tak, umiałaby się w tym zawodzie odnaleźć. Tak, dawałby jej radość i satysfakcję. I tak, poradziłaby sobie na pewno. Czuła to. Z tym strychem to już kuzyn dokonał istnych cudów. A jaka odważna to była decyzja. I co to musiała być za frajda, zdecydować o wywaleniu dwóch całych ścian szczytowych. W dodatku, dziwna rzecz, choć te szklane ściany na przestrzał były bardzo nowoczesnym rozwiązaniem. Zachowany został dawny charakter tego budynku, skądinąd pięknego na swój sposób. Na każdy sposób właściwie. Im dłużej się przyglądała temu domostwu Ruminiaków, tym bardziej się, tym bardziej ją fascynowało. Przede wszystkim było pięknie położone. Dom znajdował się w samym centrum Zielonej Dolinki i właściwie z każdego okna widok był tu zachwycający. W wieku dziewiętnastym i na początku dwudziestego wiedziano, jak wybrać miejsca pod domy, ale także znakomicie umiano je projektować i budować. Nawet w tej starej, zupełnie zwyczajnej wiejskiej chałupie wszystko było przemyślane, funkcjonalne i na miejscu. Wielkość pomieszczeń świetnie obliczona, wszelkie proporcje idealne, a więc miłe dla oka, stolarka solidna, mury grube, zaś proste. Kamienne podłogi wyglądały na wieczne. Dobrze by było kiedyś zaprojektować coś równie doskonałego, ale na miarę nowych czasów. Tak pięknie tu było, tak zacisznie, że Nora wcale się nie dziwiła młodej parze, która zamierzała osiąść na wsi na stałe. W dodatku Dorota powiedziała przy tym długotrwałym, pysznym śniadaniu, był jeszcze placek ze śliwkami i kruszonką, drożdżowy, że za żadne skarby nie mogłaby mieszkać w mieście. Poza tym nie zostawiłaby przecież swoich staruszek z tym wszystkim. Józinek się z nią zgadzał. Tak, tak właśnie, tak właśnie się do Józefa zwracała. Józinek. A on wcale z tego powodu nie protestował. Jak to miał, jak to miał zazwyczaj robić. W ciągu minionych lat. Będą więc stąd codziennie dojeżdżali na zajęcia. Nora spytała, czy autobusem, a wtedy Józef się zaśmiał. Bardzo miło, jak to on, i powiedział, że początkowo tak planowali, ale przypadkiem poznał sekret. Podobno będzie jakiś rodzinny prezent zbiorowy. Ziutek wpadł w zap- Ziutek wpadł w zapał i wynalazł, że to on też już to wie. Podsłuchał mianowicie naradę trzech ciotek i swojej mamy. A potem już tylko obserwował, ile kolejno dają kuzyni i kuzynki. Zdradził też, że, że ze składki zwolnili się Ignacy z Agą, bo mają teraz dużo wydatków, ale za to Aga namalowała specjalny obraz.